<laughs> Pół godziny. Dzień dobry, Arbi Shamaev.
Witam, witam, witam wszystkich.
Szczęśliwy zwycięzca, szczęśliwy trener zwycięzcy walki wieczoru podczas gali K S W sześćdziesiąt jeden. Chyba zadowolony jesteś z występu Mariusza, bo też trzeba przyznać, że walka nie tylko nie rozczarowała, ale przede wszystkim dostarczyła dużo emocji kibicom i dużo pola do dyskusji, tak bym powiedział.
E, powiedziałbym w ten sposób, że ja zawsze byłem jego walki zadowolony, ale z tej walki szczególnie jestem dumny z Mariusza, ponieważ to była walka, który bardzo mądrze prowadził. A nie biegł do niego albo nie uciekał, bardzo rozsądnie to, co założyliśmy, to, co miał zrobić, dokładnie to zrobił, więc dla mnie to można powiedzieć, to był super, super walka, nie? Super walka, ponieważ e, a, powyżej czterdziestu lat wychodzi czterdzieści cztery, Maniek wychodzi czterdzieści Juras chyba i dali super walkę, bardzo fajną. To jeżeli zawsze jak walka jest jedno, jednokierunkowo do jednej bramki, to nie zawsze ogląda się to fajnie. A tutaj było zmiany, a Maniek coś tam, Juras coś oddawał, to więc fajnie oglądało się.
Zapytam cię o kluczowe momenty w tej walce, jeśli już analizujemy poszczególne e, frazy, tak? Czy pierwsze obalenie było kluczowe, czy kluczowa była ta kwestia, kiedy e, Łukasz próbował jeszcze wykręcić ten obrotowy łokieć, a Mariusz ściął go po prostu low kickiem jak, jak drzewo, tak bym powiedział.
A kluczem było to, że w ogóle nie pchać obalanie, wejście nogi robić. A kluczem tak, w ogóle, żeby nie wchodzić nisko, w ogóle.
Czyli bardzo nisko, tak?
A kluczem było to, że widzieliśmy, że kopnie middle, że przechwycić tą middle, więc udało nam się w pierwszej rundzie i drugiej rundzie a, tak naprawdę lewo na lewo jak weszło, to już, to już było dobrze, już widzieliśmy, jest ok, że wyczuł Maniek w pierwszej rundzie jego ciosy, więc jak zapytałem w drugiej rundzie jak, powiedział, że jest dobrze, że da radę przyjmować, więc dużo więcej.
Tam był taki e, kluczowy moment pomiędzy drugą a trzecią rundą. Wydawało się, że Łukasz może się nie zmobilizuje, nie wyjdzie, bo jest wyczerpany kompletnie. E, ty e, poczułeś w tym momencie, że z Mariuszem też może być tak, że też może być ciężko, bo Mariusz przeżywał już kondycyjne katusze. Pamiętamy te jego walki niektóre, kiedy brakowało tego tlenu.
Wiadomo, że jak człowiek waży, tutaj jest bardzo kluczowo, tak jak mówisz, jest jedną rzecz. Wtedy, kiedy Maniek miał e, kryzysy, to był czas, który ważył sto dwadzieścia, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia pięć kilo, a, a na tą walkę on wyszedł sto piętnaście, więc tutaj nie byliśmy w ogóle, nie martwiliśmy, że trzy rundy widzieliśmy, damy radę, nie ma z tym problemu. A co będzie dalej po trzech rundach, to zobaczymy. Na trzy rundy Maniek był przygotowany, powiem, Maniek był chyba prawie życiowej formie. Raz był tak dobrze przygotowany i teraz był też dobrze przygotowany. Drugi raz tak dobrze w dobrej formie, nie? I udało nam się bez kontuzji przede wszystkim dociągnąć e, przygotowanie całkowicie. Plus do tego po poprzedniej walki nie miał dużej przerwy. Też to te ludzie, którzy nie walczą, nie dają sobie sprawy z tego, że jak jest to bardzo ważne, że wyjść jak najszybciej drugi raz do oktagonu. To dużo zdejmuje się stresu i te nawyki, które przygotowanie, to wszystko pociągnąć jest dużo łatwiej też.
Często w walkach tak bywa, że jesteś w ogródku, witasz się z gąską i coś się dzieje, tak? Ja zapytam cię właśnie o ten kluczowy moment pomiędzy drugą a trzecią rundą, bo zadałem sobie troszeczkę trudu i zmierzyłem czas pomiędzy, pomiędzy gongiem końcowym a wznawiającym. Minuta dwadzieścia trzy dokładnie. Widzę, że też, <laughs> też czułeś ten, komu bardziej to było na plus Łukaszowi, bo było widać, że on jeszcze czarował troszkę, wydawało mi się, że ma gdzieś ten zapas jeszcze troszeczkę tlenu i próbował jeszcze coś zrobić w tej trzeciej rundzie, postawił wszystko na jedną kartę.
E, wiadomo, zawsze mamy Anzor cały czas e, kontrolował czas, Anzor e, liczył, mówił wszystko e, i okazało się, e, jak skończył e, rundę, też dalej puścił ten czas, bo nawet mi w głowę nie przyszło to. E, to, to było potrzebne dla każdego, ale bardziej uważam, że Jurasowi to było potrzebne, tak jak e, stawał, stawał, widzieliśmy, to, to nie było tak, że, że on miał tlenu i miał e, siłę stać, to tylko stał na charakterze, nie? Stał, zakręcił obrotówka, który w trzeciej rundzie wszystkie, wszyscy, którzy nie spodziewali, a nie spodziewali się dlatego, że, że naprawdę stając, stoją, stojąc on widać było, że potrzebuje bardzo dużo tlenu, nie? Że nie widział nawet, gdzie on jest, ale stał i szacun, że wyszedł do trzeciej rundy.
Słuchaj, tak patrząc, bo Mariusz zaczął trenować przez jakiś czas, już trenuje z grupą ten dłuższy czas i to widać było na tej walce, przynajmniej ja mam takie wrażenie, niezależnie od tego, co kibice mówią, na ile krytykują, ale ich nie ma codziennie tutaj na sali, oni pewnych rzeczy nie widzą. Eee, Faktycznie może Mariusz powinien wcześniej tak robić, bo widać było, że on w każdej sytuacji jest w stanie zapobiec jakimś, jakiemuś nieszczęściu, tak? Nawet jak tam kopnięcie gdzieś minęło, to, to wiele sobie z tego nie robił, realizował plan. Nie lepiej było, żeby on po prostu dużo wcześniej zaczął trenować, konfrontować się z różnymi stylami walki, tak jak tutaj ma z Danielem Omielańczukiem, z innymi.
Mm, w pewnym sensie masz rację, to
Bo też swoboda, ja przepraszam, że ci przerwę, ale swobodę było widać u Mariusza, tak?
e, tak, swoboda, ale musimy wziąć pod uwagę jedną rzecz. To doświadczenie, które zdobywa, zdobywamy w walkach e, Ta sparingach to wszystko, jak kim by ty nie trenował, z kim by to nie robił, nie wiem, co by ty nie robił, i tak to doświadczenie musisz mieć. To doświadczenie dla jednej osoby to przychodzi po dwóch, po trzech walkach, dla niektórych to przychodzi po dwudziestu walkach. Zaczynają czuć to. To pokazało tak jak na przykład jak e, walczył Piotrek Strus, zrobił dwa trzy lata przerwy, jak on wrócił, zaczęli, widzieliśmy, jaki on innym zawodnikiem wrócił tak naprawdę. Tak jak e, tej sytuacji Maniek potrzebuje czasu, żeby wszystkiego e, przytrawić tego, zrozumieć tego sportu, gdzie co można. E, I na tej walce on pokazał tego. W grupie trenując to na pewno jest dużo większy plus. Dla trenera jest to też dużo łatwiej. Przede wszystkim jest taka sytuacja, która była w poprzedniej walce. Nie musiałem martwić się w ogóle za tą walkę, jak wypadł jemu a, bombardierom, tak?
Bombardier.
Tak, bombardier jak wypadł, to nie martwiłem się, bo widziałem, że z każdym różnym wadze on zrobił a, sparingi i więc nie miałem taki jakby zmartwień, że ci da radę pod jednym przeciwnikiem przez dwa trzy miesiące przygotowałeś przez a, jednym sparring partnerem, a tutaj wiesz, wszystkie były, więc nie musiałem martwić, to jest duży plus. Ale tak jak mówię, jednak e, zawodnik musi złapać doświadczenie, tak jak prowadzenie, sam, prowadzenie samochodu, tak jak prowadzenie treningu, tak jak na co dzień chodzisz do pracy po dwóch, trzech latach, to zamkniętymi oczami wchodzisz, wiesz co robisz. A na początek to jest, to jest ciężkie, to jest ciężkie, nie wiesz jak to zachować. Jeszcze dodatkowo dochodzi do tego stres, e, wszystko, więc myślę, że to już jest czas Mariusza po prostu.
No tak, ty powiedziałeś, że znasz jakby tą liczbę walk, którą on jeszcze do końca kariery stoczy. Nie jest tak, że ta walka dała jakiś asumpt i prolongatę na to, że a może jeszcze nie trzy pojedynki czy dwa pojedynki, a siedem?
Nie wiem, nie wiem. Najważniejsze e, wygrana walka bez kontuzji, e, to daje możliwość, powiedzmy, za dziesięć dni wrócić do sali, żeby mógł trenować. Czy dało dodatkową motywację? No, na pewno dało.
Za dziesięć dni, czyli co, coś jest w planie, czy tak
Nie, nie, nie chcemy, żeby on za dużo...
roztrenowywał się?
Tak, tak, chcemy od razu zacząć więcej pracy robić w tarczach cały czas, żeby trzy razy w tygodniu minimum przychodził te sparingi, to wszystko dalej chcemy ciągnąć, że nie dać dużo wolnego czasu, nie? On jak wolny czas jest, on i tak pracuje, coś innego robi albo biega, siłownię robi, żeby to nie robił cały czas, szli tej samej formy, trzymali dalej i tyle.
A czemu Mariusz nie zjawił się później po, po gali na wywiadach, nie, nie, udzielił, nie udzielał wywiadu, był wyczerpany?
No to jest to pytanie do niego, nie? Tutaj nie mogę powiedzieć niczego, bo wiadomo, każdy był zmęczony.
Bo będą krytykować.
No ale Każdy, każdy ma prawo odmówić, każdy ma prawo dać ten wywiad, to chyba nie jest obowiązkowo z tego co wiem, dla każdego zawodnika.
Nie, jasne, jasne, jasne. Nie, nie.
<laughs> A z tego co wiem, mówił, że może dać wywiad w hotelu.
To jest tylko dobra wola.
Nie wiem, czy wszyscy widzieli o tym, czy nie. A pojechaliśmy od razu. Tyle.
To może na sali go złapiemy, też dopytamy, bo fajnie sukces jest i jest postęp, to też warto, warto gdzieś tutaj, nawet mówiąc, bo wielu krytykowało, że Łukasz był niedotrenowany, ale miał swoje argumenty w tej walce, więc myślę, że postęp jest u Mariusza i on był ogólnie był zadowolony z tej walki. Twoim zdaniem, tak jak już schodził, co powiedział, że wykonaliśmy plan w stu procentach, super.
Tak, był zadowolony, jak nie być zadowolony. Juras, nie wiem, którego roku życia trenuje. A te ludzie, którzy jakby, jak to powiedzieć, krytykują Jurasa czy Mariusza, muszą wiedzieć jedną rzecz. Ten timing, ten ruch nie zapomina się, nie, w sporcie. I widać było Juras, jak w pierwszej rundzie zaczął zadawać lewy prosty. Widać było, jak on rusza się. Juras miał wystarczający czas, żeby wykonać plan. I to, że jemu nie udało się, to pokazuje poziom Mariusza, nie? Jeżeli Juras wyszedłby byle z kim, to on bez problemu zrobiłby swoją robotę. Bez problemu. A tutaj po prostu Mariusz pokazał, że jednak pracował nad tym stójką, pracował nad tym parterem z zapasami i nie robi to, co jemu przyjdzie do głowy, to jest w stanie rozłożyć sobie ten plan i zrobić swoją robotę. Przez dwie i pół rundy Juras naprawdę robił duże rzeczy, żeby pokonać Mańka. No nie udało się, nie każdemu udaje się. Nie wolno od nich oczekiwać więcej, jeżeli sami nie robimy tyle, nie? My powinniśmy wyjść, e, oni nam dają, oni są wzorami i dają nam możliwości, szanse i powiedzmy e, pokazać się i zamiast krytykować ich, trzeba samemu pokazać. Ja, inni też tak samo, ja uważam.
Mamed Khalidov rzucił wyzwanie Mariuszowi Pudzianowskiemu, powiedział, że gdzieś tam chce się bić z Mariuszem. Eee, zapytam ciebie jako Czeczena z krwi i kości, co wtedy? Co ty zrobisz? I czy staniesz w narożniku przeciwko Mamedowi? Czy w ogóle ten pojedynek ma sens, czy nie ma sensu? Od tego zacznijmy.
Mm, ja myślę, że tu nie ma co gadać, tej walki nigdy w życiu nie dojdzie po prostu i nie ma tej walki sensu, więc nie chodzi, Mariusz nie chce, Mariusz, ani Mariusz, ani Mamed myślę, że nie chce.
Mariusz jej nie chce?
To był dla mnie żart, każdy wie, zna żarty Mameda, więc po prostu ludzie, żeby szybko cokolwiek, żeby kliknąć e, szybciutko, wyłapał ktoś żart i pociągnął to dalej, więc to był Prosty żart, ja o tym wiem.
Jaki jest Mamed? To co? Bardzo dziękuję za wywiad, gratuluję zwycięstwa, czekam na kolejne występy Mariusza i za powrót, na powrót za dziesięć dni na salę. Mam nadzieję, że go tu złapię, przepytamy go właśnie na okoliczność samej walki. Może nie, no, akurat to, to jest najmniejszy problem, natomiast będzie już jakby troszeczkę ochłonie po tym wszystkim i bardzo dziękuję.
Dlaczego nie przyszedł na wywiad? Ja również dziękuję.
Dziękuję.
Życzę miłego.